Dzień dobry, szachowa Polsko, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Nauki gry w warcaby dla szachistów, w którym poznamy najbardziej agresywną odpowiedź na pierwszy ruch białych 32-28, mianowicie ruch czarnych 16-21. Jeżeli macie temperament ognisty, agresywny, walczący, jesteście tym tygrysem na warcabnicy, to koniecznie obejrzyjcie ten materiał. Ale zanim przejdziemy do treści właściwej, chcę Wam powiedzieć, że właśnie w tureckiej Antalii trwają drużynowe Mistrzostwa Świata. W turnieju Open i w turnieju kobiet reprezentowana jest Polska. Wyniki znajdziecie w opisie pod filmem. Zapraszam serdecznie do kibicowania, jak również do zabawy w obstawianie, bo co ciekawe, jest to pierwszy międzynarodowy turniej warcabowy dostępny do typowania u polskiego bookmachera w firmie eToto. Link również w opisie, zapraszam serdecznie. No i zaktualizujmy sobie jeszcze listę uczestników pierwszych mistrzostw kanału Warcaby. Wielkimi krokami zbliżamy się do turnieju finałowego pierwszych mistrzostw kanału Warcaby, który to turniej odbędzie się 11 czerwca w apartamentowcu przy ulicy Złotej 44. Finalistą numer 4 z listy 8 uczestników, którzy wezmą udział w tym turnieju, został Jan Rosiński. Zajął on miejsce dla subskrybentów kanału Warcaby. Zadaniem, przypomnę, było umieszczenie w poście konkursowym na Facebooku, na fanpage'u kanału Warcaby zdjęcia z warcabami w tle i fotka przesłodkiego psiaka uzbierała najwięcej lajków, więc gratuluję serdecznie Janowi. Dzisiaj o 23:59 kończy się kolejny turniej, konkurs dla wspierających i patronów kanału Warcaby, a już dzisiaj najwyższa pora zapowiedzieć kolejne wyłonienie miejsca, tym razem znów dla wszystkich subskrybentów kanału. Już w najbliższą środę, 4 maja o godzinie 20:00 polskiego czasu zapraszam wszystkich serdecznie na turniej online, który odbędzie się w serwisie lidrafts.org. Link do turnieju oczywiście znajdziecie w opisie. Turniej ten będzie rozgrywany nie w zwykłe warcaby, a w odmianę trochę inną, mianowicie w poddawanki. I teraz tak, wasze zadanie polega na tym, żeby w komentarzu pod tym filmem napisać wasz nick w serwisie lidrafts.org. Następnie wziąć udział w tym turnieju. Ten turniej będzie transmitowany na żywo w kanale Warcaby, więc mam nadzieję, że wszyscy będziemy się dobrze bawić. I pierwsze miejsce w tym turnieju wywalczy miejsce w mistrzostwach kanału Warcaby w czerwcu oraz ze wszystkich uczestników, którzy spełnią te warunki, czyli napiszą swój nick w komentarzu i wezmą udział w tym turnieju, wylosuję 3 osoby rezerwowe na listę mistrzostw kanału. Kolejność miejsc na rezerwie też będzie losowana i te osoby będą mogły wskoczyć jako uczestnicy w razie, gdyby ktoś z tej topowej ósemki nie mógł wziąć udziału. Więc jest o co walczyć. Widzimy się wszyscy przy wirtualnych warcabnicach w środę o godzinie 20.
No i trzymam kciuki za wasz dobry występ. A my możemy przejść do treści odcinka, mianowicie debiutu 32-28 i agresywnej odpowiedzi 16-21. W warcabach, a myślę, że w szachach jest podobnie, czasami bycie agresywnym bardzo popłaca. Możemy wywierać presję na swojego przeciwnika, który będąc pod tą presją dłużej i dłużej w czasie partii, może zacząć po prostu się gubić albo na przykład zużywać dużo więcej niż my czasu. No i w ten sposób w końcówce możemy mieć przewagę nie tylko materialnie na warcabnicy, ale również w banku czasu. I właśnie taką agresywną odpowiedzią na pierwsze posunięcie białych jest 32-28. Dla białych ten pierwszy ruch 32-28 może najbardziej agresywny nie jest, ale to też nie znaczy, że to nie jest debiut na wygrywanie. Wielokrotny, dziesięciokrotny dokładnie mistrz świata Aleksiej Czyżow powiedział, że 32-28 to debiut na wygraną. I 16-21 to jest ta odpowiedź, która pewnie najwięcej agresji od razu do pozycji wprowadza. Dlaczego? Ano dlatego, że generuje pozycje, które są takie najbardziej napięte, najostrzejsze, najbardziej ryzykowne zarówno dla jednej, jak i dla drugiej strony, bo nie zawsze ta osoba, która zaczyna białymi, musi agresywną grę przyjmować. Natomiast nieprzyjęcie agresywnej gry często może się wiązać z grą pasywną i oddawaniem inicjatywy przeciwnikowi. Dlaczego? To zaraz sobie powiemy. Przede wszystkim takim pierwszym posunięciem czarne wyprowadzają piona z bandy do środka, do centrum. Agresywnie aktywizują bandowego piona. Natomiast nie jest powiedzianym, że ten pion zaraz zmierzy na jakieś bezpieczne pole typu bandowe 26, bo jeżeli biały mu zabroni, zablokuje to pole 26, no to on jest już w takich pozycjach generujących typy pozycji związanych, typy pozycji klinowych. To sobie będziemy wszystko rozważać, a to nie są łatwe pozycje do gry, więc na pewno bycie agresywnym odradziłbym osobom początkującym, osobom, które nie grają silnie, nie czują się jeszcze na mocy dobrze przeliczyć, przekalkulować pozycję. Natomiast jeżeli po takim posunięciu takiej agresywnej gry biały nie przyjmie i nie zejdzie na to pole 26 i zagra coś w stylu 37-32 czy 34-29, to od razu mogą czarne wyprowadzić sobie tego piona dalej na pole 26. No i w efekcie, niezależnie od tego, co biały zagra, czy się zasłoni 41-37, czy weźmie 4 tempa do przodu taką wymianą, efekt jest taki. Czarne wyprowadziły bandowego kamienia 16-21 i już po tych dwóch, trzech ruchach partii mają jakiś atut w swojej pozycji, którego nie ma przeciwnik, który nie zdecydował się na ostrą grę. Takich wariantów, gdzie nie przyjmują tego zejścia na 26 białe, nie będziemy tutaj dłużej analizować, tylko tak sobie powiemy, co się dzieje, kiedy białe tego nie robią. Natomiast najbardziej popularną odpowiedzią jest oczywiście przyjęcie agresywnej gry przez białe, zejście tutaj na 26. No i w takim wypadku już kilka różnych kontynuacji może się wydarzyć.
Jeżeli ktoś zagrał 31-26, polecam tutaj kontynuować posunięciem 11-16. No i bardzo często teraz już w tym trzecim ruchu białych możemy zobaczyć, czy ktoś chce grać ostro, bardzo ostro, czy raczej ciągle pasywnie, bo pomimo tego, że zszedł na 26, to może kontynuować pasywnie, a czarne mogą bardzo fajnie wejść w tę pozycję. Taką najczęstszą kontynuacją pasywną jest ruch 37-32. Czyli zgodnie z tym, co najczęściej mówię, rozwijamy, centralizujemy swoje piony w debiucie od strony długiego skrzydła tego narożnika 46, bo jest to, przypominam, taki pion najsłabszy, którego chcielibyśmy najszybciej wyprowadzić. Czarne kontynuują posunięciem 7-11, no i białe chcąc grać dalej 41-37. Teraz, co bardzo ważne dla czarnych, czarne nie dociągają piona 1-7, tylko już teraz robią samemu wymianę po głównej linii, tym posunięciem 19-23. Dlaczego już teraz? Już Wam pokazuję. Bicie, bicie. Wyciągamy piona do centrum z naszego długiego skrzydła, mówię o czarnych, i zajmujemy pole centralne 23. Zobaczcie, że teraz ta współpraca tych pionów 21-23, często mówię, że te oddalone od siebie o dwa pola współpracują źle, bo je można jakoś taktycznie wykorzystać jakimiś poddawaniami, jakimiś kombinacjami. Nie mają jak teraz źle współpracować ze sobą, bo białe nie mają kolumny, nie mają piona tutaj na 41. Mowa o tej kolumnie 41, 37, 32. Gdyby te trzy piony były, to mogłyby białe na przykład oddać jednego piona, pobić dwa, czarne by znów pobiły, taka wymiana. Dlatego bardzo ważnym było, żeby zrobić od razu tę wymianę, a nie zagrać 1-7 i nie pozwolić białym zrobić tego ruchu 46-41, bo teraz po takiej wymianie już ta kolumna jest tutaj, pracuje. Timing w warcabach jest niesłychanie istotny, czyli zagrywanie pewnych ruchów we właściwym czasie. I też jestem przekonany, że w szachach jest podobnie. Czasami w tempo musimy wykonać pewne założenia strategiczne, bo jeżeli byśmy poczekali chociaż ten jeden ruch, to już niektóre możliwości po prostu zostaną nam zabrane. Jeżeli w tej pozycji białe będą kontynuowały 46-41 i teraz już ta kolumna jest ustawiona, to znów na tempie są czarne, które przełamują pozycję i wychodzą na pole 27. Zajmując, już powinniście wiedzieć, jak to się nazywa, aktywne pole klinowe. Klin dla czarnych na polu 27, dla białych na polu 24. Zajęcie klina, o którym mówiliśmy sobie już w poprzednich materiałach, jest oczywiście przejawem agresji, aktywności, ale też oczywiście szansą na poprawienie swojego ustawienia w centrum warcabnicy. Pamiętajcie o tym, że o centrum jak najbardziej należy walczyć. Natomiast ustawienie klina wiąże się też zawsze z ryzykiem, bo w końcu jest to pion w środku warcabnicy na stronie już jak gdyby przeciwnika, bo przekroczył połowę planszy, jest patrząc od czarnych w szóstym rzędzie, a od białych oczywiście w piątym.
Co się dzieje z takim klinem? Po pierwsze, grając przeciwko klinowi, przypomnijmy sobie, warto mieć możliwość go wymienić albo użyć go do możliwości taktycznych, kombinacyjnych. W tym celu musimy mieć zawsze kolumny, które umożliwią nam właśnie taką wymianę klina. Mowa o takiej wymianie 38, 32. Teraz oczywiście byśmy oddali w ten sposób dwa pionki, ale na przykład potem białe gdzieś zejdą, czy 33 na 28, czy 33 na 29. I te kolumny będą tutaj działały, czyli pierwsza kolumna z kamieniem na 47 jako podstawa, te trzy piony, i druga kolumna 49 jako podstawa, te trzy piony. To jest klucz, żeby nasza pozycja była do gry, grywalna przeciwko klinowi przeciwnika. Sprawa numer jeden. Sprawa numer dwa. Klina zawsze trzeba sprawdzić, czy nie można czasem zaatakować. Jest to pion wysunięty, więc jest to pion narażony na ataki 37-32. Pobijemy i co? I będziemy mieli pionka więcej. Ktoś, kto gra klina, musi być pewien, że tego klina w ten sposób nie straci. Jest bardzo dużo różnych planów gry, które pozwalają długoterminowo tego klina zabrać. Nawet na poziomie arcymistrzowskim czasami taki plan się realizuje po 20 ruchów, biorąc pod uwagę bardzo precyzyjne rozłożenie kamieni na warcabnicy. Zakładając, że białe będą tego klina chciały atakować 37-32, czarne mają aż trzy różne sposoby obrony. Muszą być tego pewne, dlatego że spójrzmy. Na chwilę obecną białe kamieni, które mogłyby przyprowadzić na pole 32, mają raz, dwa, trzy, cztery, pięć. 5 ataków na klina. Tymczasem czarny, który chciałby na przykład tylko bronić ruchem 11 na 16, ma obron raz, dwa, trzy, cztery. 4 obrony kontra 5 ataków. Gdyby partia toczyła się w ten sposób, że ten klin byłby non-stop, tylko atakowany i broniony w ten sam sposób, atak, obrona, atak, obrona, to by doszło do tego, moi drodzy, że w końcu by tych obron zabrakło czarnemu i w efekcie straciłby piona. Gdyby grał tylko w ten sposób, broniąc 1 do 1, cyk, białe by tego piona zabrały. Natomiast tych obron oczywiście jest więcej na różne sposoby. Jeżeli ktoś chce za wszelką cenę utrzymać tego klinowego kamienia 27, to oczywiście obrona 11-16 jest jak najbardziej ok i ciągle trzymamy aktywnego kamienia na polu 27. Ja tak lubię grać. Co najmniej kilka tych obron ewentualnie wyczerpać, wymienić kilka razy, utrzymując to 27 i dopiero jeżeli przeciwnik będzie cały czas napierał na ten punkt, dalej próbował go atakować, no to wtedy zmienić formę obrony. Zmieniać formę obrony na jaką? Ano po pierwsze, zawsze można wymienić tutaj w ten sposób. 17-21, po prostu zablokować drogę dalszego bicia dla kamienia z 32.
Teraz białe oczywiście mogą zrobić taką mini kombinacyjkę, poddać jednego piona, drugiego, wziąć 3 i zbić jednego czarne, czyli zobaczmy, jaki jest bilans po tej kombinacji. Zawsze jak chcemy kombinację robić, to musimy przeliczyć bilans kamieni, czy ona jest dla nas opłacalna, czy my na niej materiału nie tracimy. Tutaj białe oddają pierwszego piona, drugiego, biją 3, czarne biją trzeciego, czyli 3 za 3, wymiana. Przy okazji zmienił nam się typ pozycji. Teraz mamy pozycję ze skrajnym kamieniem 36, które to pozycje też są bardzo interesujące i o nich można godzinami rozmawiać, jak tam plany gry obierać, jak grać. Natomiast jeżeli chodzi o materiał, wszystko zostaje tak samo. Inną formą obrony dla tego kamienia klinowego jest wykorzystanie piona, który stoi na 33 białego. Często gdyby biały chciał atakować tego klina, to musiałby tego 33 sam się pozbyć, gdzieś go przesunąć, typu na 29, bo w obecność tego kamienia 33 zawsze daje możliwość czarnym zagrać coś takiego. 10-14, poświęciliśmy piona na chwilę, ale oddajemy jeszcze 23-28, bicie drugiego i bijemy 2. Zobaczmy, że w efekcie pozycja się uprościła, mają po tyle samo kamieni, białe i czarne, natomiast u białych został kamień bandowy 26. No i tutaj możemy uznać, że ta pozycja jest ciutkę lepsza dla czarnych. Po tym przypomnieniu i posegregowaniu wiedzy na temat klina, aktywności w centrum, ataków i sposobów obrony, przechodzimy do kolejnego tematu, tematu związań, który był już poruszany w tej serii. Wiecie już, że związanie to jest takie współograniczanie się jednej i drugiej strony. A skoro dochodzi do takiego bezpośredniego współograniczenia, to znaczy, że napięcie, ta presja w pozycji rośnie i generuje nam bardzo ciekawą grę. Dzieje się tak w momencie, kiedy właśnie w tym debiucie 32-28, 16-21 czarne nie wyjdą na wspomnianego klina, więc białe powinny upatrywać swojej możliwości w próbie związania krótkiego skrzydła czarnych. Przypominam, każdy zawodnik po swojej lewej stronie ma skrzydło długie, po swojej prawej stronie ma skrzydło krótkie. W takim razie czarne zagrywając 16-21 zagrywają ze swojego skrzydła krótkiego. Białe oczywiście przyjmują grę 31-26, no i popularnym ruchem oprócz 11-16 jest na przykład 18-22 w tej pozycji. Załóżmy sobie to 18-22. Bardzo częstym posunięciem dla białych, zdecydowanie na wyższym poziomie, będzie tutaj 38-32. Czyli poniekąd zaprzeczenie tego, co opowiadałem Wam wcześniej, że warto zostawić te piony 47 i 49. Na arcymistrzowskim poziomie można się pokusić o grę do tak zwanego związania Bonara, wychodząc tutaj tymi pionami 43 i 49.
Jeżeli zrobimy w ten sposób, to wtedy zostawimy sobie na skrzydle jeden dodatkowy atak na klina przeciwnika. Wówczas partia może się toczyć na przykład tak, 30, 11, 16, 37, 31, powiedzmy tutaj wejście na klina 21, 27, tutaj 43, 38, 7, 11, 42, 37, jakieś 11, 16 i po takim ataku 37, 32, tutaj różnie piony się podociągają, słuchajcie. No i dochodzi do czegoś takiego, że ten klin stojący na 27 czarnych jest zewsząd zablokowany. Jest to bardzo ostra, bardzo agresywna gra w związaniu tak zwanym związaniu Bonara. Jest kilka osób, które ulubiły sobie te warianty, szczególnie wśród Polaków Mariusz Ślęzak. Jego jedną albo dwie partie już analizowałem na tym kanale, więc jeżeli chcielibyście troszkę swoją wiedzę na ten temat rozwinąć, to zapraszam Was bardzo serdecznie. Podrzucam na górze po prawej link do tego materiału, gdzie mówimy więcej o związaniu Bonara. Natomiast uprzedzam, jest to naprawdę trudna na wysokim poziomie gra. Zakładając inną kontynuację, gdzie dochodzi faktycznie do związania krótkiego skrzydła, potem 38, 32, 11, 16, 37, 31. Jeżeli czarne nie wyjdą od razu na klina, dążąc do tego wariantu Bonara, mogą zagrać coś w stylu 7, 11. I tutaj zawsze zagrożeniem dla początkujących zawodników może być takie zagranie ze strony białych. Wymiana i zajęcie tych trzech pól 32, 27, 26. Zobaczmy, że te trzy kamienie ograniczają możliwości tych pięciu. 21, 16, 17, 11 i 6. Nie mogą one zagrać 17, 22, bo oddają piony. Wówczas białe pobiją 2, 1, 1, 1. No i kamień został stracony przez czarne. A skoro nie mogą zagrać 17, 22, to znaczy, że żaden z tych pięciu pionów zagrać nie może. I ta pozycja właśnie, ta współzależność tych trzech białych i tych pięciu czarnych nazywa się związaniem krótkiego skrzydła. Wielu już bardziej doświadczonych zawodników pokona swoich przeciwników, którzy dopuszczą się do związania, dadzą się związać na swoim krótkim skrzydle przeciwnikowi. Więc bardzo trzeba uważać z tą agresją, czy my na pewno w tych typach pozycji będziemy mogli na klina wyjść, czasami nie wydarzy się tak, że zawodnik będzie mógł ograniczyć nam to skrzydło, wiążąc nasze krótkie skrzydło. Oczywiście z takiego związania można próbować wyjść, można je przełamać. Co więcej, niektórzy nawet dobrowolnie dają się w ten sposób związać, bo tak jak powiedziałem, to jest rodzaj pozycji, który generuje napięcie. A skoro jest napięcie, to znaczy, że po pierwsze jest w nim bardzo dużo kombinacji, po drugie wymaga bardzo dokładnych obliczeń, kalkulacji, więc czas, który mamy dany na partię, będzie zużywany często w dużych ilościach. Możemy w ten sposób doprowadzić do końcówki, gdzie mamy więcej czasu i mniej doświadczonego przeciwnika po prostu ograć. Spójrzmy na taką próbę wyjścia z tego związania. No oczywiście, skoro jedyny ruch, jaki można zrobić z tego związania, to 17-22, no to można próbować się przełamać na przykład w taki sposób.
13-18, przygotowując sobie to zagranie na 22. Gdyby teraz białe zdążyły doprowadzić kamienia na 31, to praktycznie całkowicie wyłączają to skrzydło z gry. Czyli jeżeli by był taki ruch zagrany przez czarne jak 1, 7, to by 41, 37 zagrały białe i po takim 13, 18 i po pierwsze, no tak faktycznie nie mogłyby od razu, bo jest 1 za 3 kombinacja. Tak samo po 12, 18 nie można. Więc po takim ruchu 20, 24, powiedzmy jeszcze pokażemy tempo, chociaż to też będzie kombinacja cały czas, to zróbmy taki ruch 34, 30 i po 13, 18 zobaczmy, tak mogłyby białe zagrać 37, 31 i nie ma opcji wyjść z tego związania. 17, 22, bicie, bicie i bierzemy dwa piony. Nie ma jak z tego wyjść w taki prosty sposób. Są jeszcze bardzo trudne możliwości kombinacyjne, jakieś idee, żeby spróbować to przełamać, ale to jest naprawdę trudna sprawa, jeżeli jest się początkującym warcabistą, więc unikajcie tego, żeby przeciwnik wam związał krótkie skrzydło w ten sposób. Natomiast jeżeli czarne by zagrało się od razu 13-18, to po kontynuacji białych 41-37 można próbować wyjść 17-22. Co teraz, jak biją białe, moi drodzy? Mogą albo 28-17, albo 26-17. W praktyce dochodzi do tego samego, mianowicie, że z pionem przewagi, przynajmniej chwilowo, lądują białe, tutaj na polu 17. Natomiast jest to pion mocno oderwany od reszty i raczej nie będą miały problemu czarne z tym, żeby go białym zabrać. Natomiast no ciągle to wymaga długiego przygotowania, bo trzeba przyjść, trzeba zobaczyć, w którą stronę atakować. Oczywiście po ataku na 11 białe jeszcze mogą bronić 32-28, więc nie jest to takie hop-siup, że bezproblemowo czarne piona odzyskają, bo na przykład nie będzie, może być w koło jakaś kombinacja albo coś w tym stylu. Natomiast po jakimś 46-41 no mogą już atakować 7-12. Tutaj jeszcze takie idee mogą się pojawiać po biciu, jakieś takie rozbicia, bo zrobiliśmy sobie kolumnę, rozrzucamy te pozycje czarnych trochę po jednej, po drugiej stronie. No nie jest to najprostsze do gry i raczej lepiej unikać związania krótkiego skrzydła z uwagi na to, że to jest problem, który mamy potem do rozwiązania w partii, a jednak unikać lepiej tworzenia sobie problemów, tworzyć takie problemy u przeciwnika, a swoją pozycję starać się rozwijać równomiernie, bez jakichś istotnych problemów. Więc konkluzją tego dzisiejszego materiału jest myśl, że gra agresywna, aktywna, czyli robienie na przykład w pierwszym ruchu 16-21 odpowiedzi na posunięcie 32-28 białych, tworzy ze sobą zawsze Pewne szanse, ale też pewne zagrożenia. No i jak w życiu, tak w warcabach trzeba umiejętnie umieć ocenić, czy w danym momencie chcemy zwiększyć ryzyko, jednocześnie dając sobie większe szanse na wygraną, ale jednocześnie akceptując większe problemy, trudniejszą grę, ale czy w ten sposób właśnie nie definiuje się nasza sportowa ambicja, to już do decyzji, moi drodzy, zostawię Wam. Na tym zakończymy nasze rozważania nad debiutem 32-28 16-21. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie tego materiału. Pozdrawiam wszystkich szachistów i widzów kanału i strony oczywiście InfoSzach. Mam nadzieję, że dalsze odcinki w tej serii będą się Wam podobały, a na wyraz tego zostawcie proszę łapkę w górę pod filmem, zasubskrybujcie kanał Warcaby, zasubskrybujcie kanał InfoSzach. No i mam nadzieję, że z subskrybentami kanału Warcaby widzę się już w środę 4 maja o godzinie 20 na turnieju na lidrafts.org. Link w opisie, w poddawanki. Będziemy walczyć o miejsce w pierwszych mistrzostwach kanału. Na dziś to tyle, moi drodzy. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie do końca. Trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia. Cześć.